Marku, czy masz jeszcze jakieś rady dla właścicielki, żeby jeszcze chętniej klienci przychodzili i lepiej zauważali sklep?
Tak jak patrzę tutaj, rozglądamy się i patrzę po suficie, jest mało punktów świetlnych. To znaczy, powiem szczerze, Pani Sylwia, ta część jest nieoświetlona, tak naprawdę brakuje światła. Tutaj z tyłu wpada nam światło dzienne od tego okna. Natomiast jeżeli byśmy tu zainstalowali dwa halogeny i jeden w tą stronę, to by Pani powstała taka piękna ściana z oświetlonym towarem. Co to daje? Po pierwsze, klienci, którzy są w środku, widzą i przyjdą, ale jeszcze inną rzecz, mianowicie w porze jesienno-zimowej, kiedy to światło nam po prostu wcześniej zachodzi, nie mamy go, to klienci widząc w małym sklepie, szczególnie w takim fajnym małym jak pani, przejeżdżając samochodem widzą, że coś jest oświetlone, jest to światło wtedy ciepłe. To samo piesi, którzy przechodzą, chętniej będą wchodzili, czyli oświetlenie towaru w środku zwiększy pani chęć wchodzenia do sklepu, dlatego że my jak ludzie, kiedy jest trochę ciemno, chętniej wchodzimy w ogóle do punktów, które są oświetlone ciepłym światłem. Dlaczego? Dlatego, że uważamy to za bezpieczne i wiarygodne. Także z paru powodów zastosowanie i doświetlenie tylnej części sklepu, szczególnie za kasą i po prawej stronie, wprowadziłoby to, że pani by zyskała większą ilość klientów, a wtedy i liczba paragonów by się zwiększyła. Także myślę, że to by wyszło na plus.